Sukces lewicy, intelektualny sukces, bo hasła lewicowe dzisiaj głoszą politycy liberalni, konserwatywni, większość prawicy. I to nie tylko te hasła czysto socjalne, ale też na przykład w sferze opodatkowania. Bardzo liberalna Komisja Europejska wzywa do obniżenia VAT-u. To jest po raz pierwszy, od kiedy VAT został w Europie wprowadzony. Zaczyna się taki ruch przeciwko przesuwaniu opodatkowania z PIT-u, czyli progresywnego, na VAT, czyli na regresywne opodatkowanie. To były postulaty dość radykalnej lewicy do tej pory, takiej, która nie sprawowała władzy w Europie. Ale też w sprawie na przykład środowiska. Postulaty lewicy, zielonych, a także środowisk lewackich, to co krzyczano w Seattle, kiedy WTO obradowało. To dzisiaj wypowiadają konserwatywni mężowie stanu typu Sarkozy na przykład, prawda, czy typu pani Merkel. To jest niebywałe przesunięcie. I teraz, czy lewica będzie w stanie powiedzieć, na czym polega różnica między zaadoptowanymi przez prawicę hasłami lewicowymi dotychczasowymi, a nią? A jaka jest różnica między oryginałem a kopią, czy falsyfikatem, czy podróbką? To jest gigantyczne wyzwanie. No, ryzyko jest takie, że kiedy cała scena przesuwa się na lewo, a ona się na lewo przesuwa, tu widać na przykład ewolucję w poglądach, a zwłaszcza w wypowiedziach Donalda Tuska, który na początek nowego roku mówi, że priorytetem rządu będzie troska o najsłabszych, o tych, którzy najwięcej zapłacą za kryzys. No to jest pytanie, jakie jest miejsce dla lewicy? Problem finansowania polityki. Lewica tego problemu nie rozwiązała. I dysproporcja, to było we Francji doskonale widać, w Polsce też to doskonale widać, między zasobami, którymi dysponuje lewica i prawica, ta różnica rośnie. No Włochy to jest taki bardzo dobry przykład. Natomiast nie boję się specjalnie polityki europejskiej w tym okresie. Prezydencja Czech wygląda strasznie, jak się patrzy na prezydenta Klausa, który jest no, ekscentrykiem politycznym po prostu, tak? Natomiast już premier Topolanek jest normalnym, poważnym politykiem. Jeżeli czegoś się <clears throat> naprawdę boję, to stanu lewicy w Niemczech, bo to jednak jest centrum Europy polityczne w dalszym ciągu, a lewica niemiecka jest rozbita, ma problem z tożsamością, jednak ciężar Schrödera nie jest mniejszy od ciężaru Millera.
I jeżeli niemiecka lewica się nie pozbiera, to będziemy mieli poważny problem, bo odpowiedź Zapatero to nie jest odpowiedź, która by odpowiadała większości Europy. To jest zbyt radykalne jak na nastroje w większości krajów Europy, w Polsce też. Odpowiedź Gordona Browna traci siłę w miarę jak Anglia się pogrąża, mimo tych bardzo inteligentnych, antykryzysowych działań. A Skandynawowie są trochę na uboczu i to jest właściwie bardzo ciekawe w Europie, że mając tak fantastyczny model konsekwentnie lewicowej polityki ponad podziałami, lewicowej w sensie prospołecznej, reszta Europy nie potrafi z tego korzystać. Że model skandynawski jest na przykład legendą w Ameryce dla amerykańskiej lewicy, dla liberałów, nie jest legendą w Polsce, nie jest legendą w kontynentalnej Europie. Już nie mówię w ogóle o krajach anglosaskich, bo bardzo łatwo się go spisuje, że ach, to jest taka specyfika skandynawska. No? Podczas gdy jest tam bardzo wiele nowoczesnego politycznego myślenia, z którego można by czerpać.